Nąwszy siankiem je okryła Cześć Nie jest komfortowo Pada deszcz Ubrany deszczowo jestem, ale Zaczęliśmy czytać yy, Łukasza Ewangelię I zazwyczaj, yy, nie wiem czy zwróciliście uwagę Nie wiem czy czytaliście w ogóle Ewangelię poza Początek Ewangelii poza okresem świątecznym, kiedy to wszyscy siedzimy w ciepłych domkach. E, mamy przygotowaną kolację, piękną. Chodzimy do kościoła, oglądamy w tym żłobie te piękne, przystrojone e, pasterki wszystkie. I piękne, e, wiecie, te żłoby, te, te, te romantyczne e, e, stodołki, ale ja Wam tylko chcę przypomnieć jedną rzecz. Że wyobraźcie sobie, że jesteście właścicielami sieci hoteli. I przychodzicie do jednego z tych hoteli, nawet zakładając, że jest mega tłum. I recepcjonista mówi Wam, że, sorry, nie ma dla Was miejsca. A wy idziecie jeszcze ze swoją kobietą, która jest w ciąży. Halo! Wiecie, kim jestem? Robić pokój. Posiadam nie tylko ten pokój, ale i Ciebie zatrudniam. Robić. A patrzcie, jaki rodzaj wiadomości wysyła nam Bóg poprzez to, że Bóg Wszechświata, Twórca Czasu i wszystkiego, co nas otacza, posyła swojego Syna na Ziemię i ten rodzi się w parszywych warunkach. Bo widzimy, mamy skłonność do romantyzowania przeszłości, i e, mało ludzi wczytuje się w Pismo Święte, zwłaszcza, że e, nawet na święta ci, którzy nie czytają Pisma Świętego Biblii, przychodzą do Kościoła i słuchają tego, mając w głowie romantyczny obraz kolacji, ogniska domowego. A, a, nic takiego się nie działo wówczas. Cesarstwo Rzymskie zarządziło spis ludności e, e, i zarządzało je w swoich e, podległych królestwach czy włościach po to, żeby po pierwsze wiedzieć, ile podatków mają dostawać, bo to organizacja rzymska, taka jak i dzisiaj. Po drugie, mają wiedzieć, kogo ewentualnie mogą zwerbować do armii. Bo tam była to obowiązkowa służba. I oprócz Żydów. Bo Żydzi to woleli umrzeć bardziej niż służyć innemu bogu niż jedynemu. Więc oni się nie zadawali do armii obcej, takiej zaborczej. Jednakowoż Józef z Marią musieli z Betlejemu przyjść, z Nazaretu przyjść do Betlejemu. Dlatego, że Józef był z rodziny z Dawida, z korzenia Dawida. Czyli z rodu Dawida. I tam się miał spisać. Wyobraźcie sobie, że droga teraz, jak tam byłem samochodem, można ją przejechać w dwie godziny. Ciężko, bo to tam Palestyna. Teraz to w ogóle się tam nie da jeździć. Pewnie. Albo się da, ale niebezpiecznie. W każdym bądź razie ta droga to jest około 8 dni drogi, zakładając, że się 8 godzin dziennie idzie. A trzeba pamiętać, że Maryja była w bardzo zaawansowanej ciąży. E, więc dużo rzeczy się mogło po drodze wydarzyć. E, dzikie zwierzęta, rabusiowie. Także wiecie, Bóg zaczyna nas nauczać przed Chrystusem. I przed tym, jak On już w wieku 12 lat potem w Jerozolimie zaczął dziwił wszystkich uczonych w Piśmie i faryzeuszy w, w ich kościele, czyli w tej e, Świątyni potężnej, jak rozmawiał z nimi dwunastolatek, skąd on takie rzeczy wie. A tutaj syn władcy wszechświatów przychodzi na świat i rodzi się, wiecie, nie w takiej ładnej drewnianej, ciepłej, wyłożonej ściłeczkami, jakiej w kościołach tam wgrywają w obraz, ale prawdopodobnie w okolicach Betlejem, czyli odwrotnie z Nazaretu do Betlejem że powiedziałem, ale wiecie o co chodzi w Betlejem słuchajcie, tam jest specjalny mikroklimat i nawet w zimie pastuszkowie mogą wypasać swoje, swoje owce I to jest nietypowa rzecz bo, bo tam po prostu tak jest gdzie indziej w Izraelu nie ma trawy, a tam, tam jest i oni prawdopodobnie te swoje stajnie mieli nie, wiecie wybudowane z drewna, no bo skąd tam drewno jak to pustynia, tylko mieli wykute w skałach więc ten żłób, w którym złożyli Jezusa zaraz po narodzinach, bardzo mocno pewnie przypominał ten grób, którego złożyli potem ciało na ukrzyżowaniu. Po ukrzyżowaniu. Szkolwiek może i był ładniejszy, bo jednak ten grobowiec należał do Józefa z Arematei, a on taki wiecie był bogaty i pewnie sobie zrobił ładne, ładne miejsce w pochówku. Więc wyobraźcie sobie jeszcze gorsze warunki. Brud, smród, kiła i mogiła. I nie, wiecie, drewniane, czyste poidełko dla zwierząt, ale chamski żłób do, brudny do karmienia zwierzęcia. Do karmienia zwierząt. Wykuty w skalę. Łapiecie? Message? To jest message. Proszę Was, zastanówcie się, jak będziecie w tym roku um, świętować Boże Narodzenie i Dzieciątko Jezus, wiecie, i to, co proponują niektóre kościoły i Związki wyznaniowe, romantyzm zastąpić rzeczywistością. Tym jak mogło być naprawdę, a nie jak nie mogło być prawdopodobnie. I e, co nam Bóg chce przekazać? Poprzez to, że sprowadzając swojego syna jedynego na świat, sprowadzał go właśnie w takich warunkach. Żeby nie był, wiecie, w Pampersach, e, cyklony do cytuszka i potem wiecie pola golfowe, samochody, samoloty, czy tam co w uczesnych czasach mieli, można władcy. Ale twarde życie na ulicy. Wspaniały Bóg. Nie ma innego oprócz niego.